Wstawaj, szkoda dnia.
R M F F M. Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
A my robimy wszystko, żebyście byli najlepiej poinformowani, żebyście już do internetów nie musieli zaglądać. Po prostu macie tu wszystko we Wstawaj Szkoda Dnia. I tutaj ciekawa informacja. T V P chce wypuścić własny dekoder, tak czytam. Przyszłością jest telewizja naziemna.
Tak twierdzą, tak. To elegancko.
O.
I ten dekoder będzie już miał wgrane gotowe paski.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
A teraz mrożąca...
Ale siądźcie jeszcze chwilę, posłuchajcie, bo fajną informację Jacuś znalazł.
No fajna, no <laughs> ja bym powiedział, że w kategorii mrożąca krew w żyłach.
No nie, fajna. No dobrze.
dwudziestosiedmiolatek z Indii, dzisiaj cały świat o nim pisze. Lekarze orzekli jego zgon. Zmarły ożył tuż przed sekcją zwłok.
No w sporcie jest coś takiego jak timing.
No.
I w tej kategorii ziom Hindus wygrał, myślę.
Tak, ja bym tego pana z Indii widział w skokach narciarskich. On by idealnie wychodził z progu.
Poranny show w R M F F M. Wstawaj, szkoda dnia.
Ale jazz, Sanah i Vito Bambino w R M F F M. Wróćmy jeszcze na moment do tematu szczepionki, która miałaby być produkowana w Polsce. Polska firma podpisała umowę z Amerykanami.
Proszę bardzo, wracajmy.
Jarosław Gowin się wypowiedział. Dyskutujemy nad produkcją.
Tak, ty będziesz robił, tak. Ja mam tylko prośbę, tylko trzymajcie Jacka Sasina z daleka.
No tak, bo to jeszcze zacznie szczepionki na papierze drukować, pocztą wysyłać, bez sensu, no.
No. No. A właśnie, a dałoby się z tych kart wyborczych, co pan Sasin wydrukował, chociaż zrobić maseczki jakieś, co?
No chyba maseczki z Zorro.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Gdybym miał robić muzykę, to robiłbym właśnie taką, jaką robi David Guetta, ale nie potrafię.
Ja, ja, ja bym troszeczkę gitar dodał.
Troszkę gitar. Zaś przeglądamy dla was prasę.
Hmm.
Tutaj jest duży nagłówek.
Hmm.
Obajtek walczy o dobre imię.
I słusznie, słusznie. Dobre imię jest ważne, proponuję Tomek.
A ja Jacek.
No w sumie jest dużo dobrych imion, no jest w czym wybierać, no naprawdę.
No. Tak. Jarosław. O.
Ros, o.
Albo Budka.
Budka.
Budka Obajtek. To, to jest dobry strzał.
Budka Obajtek?
No.
No, no tak, no bo zostaje prezesem niezależnie od tego, kto wygra wybory.
Poranny show w R M F F M. Wstawaj, szkoda dnia.
Jermaine Jackson. Pia Zadora w R M F F M.
Ale to jest ten utwór, nie?
Co, co, no jaki to jest? No, coś więcej chciałbyś powiedzieć na ten temat, czy to wszystko?
To jest tak, no, no, no utwór, nie, no, co, co będę dyskutował o piosence, to jest oczywiste, ale tu jest taka fajna informacja, nad którą można się pochylić. Czytam w gazecie, Paweł Kukiz spotyka się z Jarosławem Kaczyńskim.
O zgrozo. Co na to żona Pawła Kukiza i, i kot prezesa?
Ty przestań z tymi głupimi żartami. O sprawy polityczne chodzi.
Aha.
Kukiz może być nowym koalicjantem PiS. Tak, tak.
No to dlatego pytam, co na to żona Pawła Kukiza i kot prezesa? No.
No chyba nie będzie, <laughs> chyba nie będzie protestów, bo prasa pisze, że rozmawiali przy soku i herbatce.
Jaj se nie robię. U, to nic nie załatwi.
Uuu, bida, to jeszcze nie słyszałem, żeby Polak z Polakiem dogadał się przy herbacie z sokiem.
No.
Nie ma szans.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Jest najnowszy sondaż Super Expressu w dwóch wersjach. PiS z Gowinem i Ziobrą i bez nich.
No i, no i jak tam to wygląda?
Z Gowinem i Ziobrą PiS ma trzydzieści dziewięć i osiem.
Mhm. A bez nich? Bez nich?
Tąpnęło.
No.
trzydzieści osiem.
Tu.
U, <laughs> czyli Gowin i Ziobro oddzielnie mają po zero przecinek dziewięć.
No.
No i to jest, słuchajcie, już zastęp wiewiórki z chówca w Nowym Sączu miałby lepszy wynik w wyborach.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
To jest cytat, o którym będzie głośno. To jest informacja, o której będzie głośno. Prezes T V P Jacek Kurski, czytam w sieci, przekonuje, że dwa miliardy złotych, które dostała państwowa telewizja, to za mało.
U. No.
Brakuje miliarda.
Ile brakuje?
Miliarda i tak, i mówi, i, że państwo powinno rocznie dawać na media publiczne trzy i pół miliarda.
Miliarda brakuje.
O.
No a to pewnie brakuje, bo przez stawki Norbiego i Jakimowicza.
Ale poczekajcie, dlaczego trzy i pół?
No.
Dlaczego nie pięć? Jak się bawić, to się bawić. dziesięć miliardów.
Dokładnie. dziesięć miliardów na T V P i wtedy będzie stać ich na dłuższe paski w T V P Info, czyli więcej rozrywki.
O.
A jak już będą paski, to co? To ich się spodnie nowe kupi Norbiemu i kurtkę w cekinie.
A może zrobimy taką społeczną zbiórkę tego brakującego miliarda? Tak, hashtag miliard dla Jacka.
No. Wpłacajcie i nie piszcie w komentarzach, co o tym myślicie.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
I do tego dokładamy <clears throat> najciekawsze informacje.
Jazz, jazz.
I teraz uwaga, będę ogłaszał. Premier Mateusz Morawiecki ma nową radę doradców.
No.
Dokładnie dwudziestu jeden doradców.
No to jakby przyjąć e, nazewnictwo karciane, można by powiedzieć, że pan Mateusz ma oczko.
No, jednym z doradców jest pan Sasin.
Hu.
O w ryj. O, no to panie, to nie dość, że ma oczko, to jeszcze ma w składzie samego cyklopa ma.
W składzie jest też pani Bożena Borys-Szopa.
Borys Szopa?
No. Nie powinno się śmiać z nazwisk, Kałamaga, ty coś o tym powinieneś wiedzieć.
Ja jestem ostatni do tego, po prostu yy, mnie to zaciekawiło, bo zastanawiam się, czy na przykład yy, pani Borys Szopa to rodzina pana Borysa Budki.
No tak, tak, kuzynka po dziadku Borysie Altanie.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Tu R M F F M. Wstawaj, szkoda dnia. Poranny show w R M F F M.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.